Tylko po prostu dostaje kurwa w pierdol i, i, i koniec. I nie ma morału. Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym vlogu. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Standard. E, słuchajcie, przede wszystkim nie wiem, czy dzisiaj będzie Don't Starve, to wam powiem od razu, e, bo nie wiem, czy się wczoraj, w sensie dla mnie dzisiaj, dla was wczoraj wyrobiłam z nagrywaniem. Byłam jeszcze w planach live'a, a ogólnie dzisiaj bardzo intensywnie odsypiałam Wrocław, bo wyjazd mi się troszkę przedłużył pozaplanowo. I ogólnie tam pojechałam głównie na urodziny Werteza, więc ja już wam wspominałam, że ten akurat wyjazd był planowany z dużym wyprzedzeniem, bo był planowany od grudnia. Ech. Jeszcze raz dzięki Ula i Bartek za, za zapro. Impreza była, była naprawdę fajna. Możliwość spotkania się z, z ludźmi, z którymi się dawno nie widziałam, plus poznania nowych, zarąbistych osób. No po prostu bardzo, bardzo fajnie. I zjedzenia w sumie minecraftowego tortu, bo Wertez dostał od Get Hero ten minecraftowy tort i go jedliśmy. Także, że, że było, było fajnie. Ogólnie ten weekend miałam taki bardzo, bardzo pozytywny, w sensie, no, po prostu był zajebisty. No, w każdym razie nie ukrywam, że miałam drobne problemy ze snem, bo w piątek w sumie wstawałam o piątej czterdzieści. W sumie to tak w okolicach piąta trzydzieści, piąta czterdzieści wstawałam, bo żeby zdążyć na dłuższy spacer z psem i na pociąg i w ogóle, i w ogóle. Jeszcze poogarniać to, co miałam do poogarniania. Eee... No a w sumie z soboty, z piątku na sobotę też niewiele spałam, a z soboty na niedzielę spałam z trzy i pół godziny, więc wraca, wracałam już na takim dość ostrym zombie modzie. A i tak jeszcze miałam masę rzeczy tutaj do poogarniania, więc poszłam spać w okolicach wpół do drugiej i gadałam, jakbym była totalnie narąbana, a nie piłam nic, <laughs> więc to było takie, takie dla mnie dziwne, w zasadzie, kurwa, momentami, co, co ja pierdolę, czy ja już mogę iść spać, bo ja po prostu nie ogarniam. Eee... Natomiast jak mówię, zajebisty, pozytywny weekend. No natomiast dzisiaj spałam, w sensie dla was wczoraj spałam do godziny dziesiątej. Po czym tak naprawdę miałam dalej zombie moda, więc poszłam jeszcze się kimnąć po dwunastej na, na jakieś półtorej godziny. Potem nie mogłam się zwlec z łóżka praktycznie do piętnastej, ale jak już się zwlekłam z łóżka, to znaczy oczywiście gdzieś tam w międzyczasie sobie wylazłam z psem, nie? Ale to, to też na zasadzie właśnie zombie moda, czyli po prostu coś na siebie narzucić, wyjść, przejść się z nim, wrócić, ściągnąć ciuchy sru do wyra i, i mieć w dupie. To nie brzmi dobrze.
Natomiast właśnie miałam problem, żeby się zwlec, natomiast jak już się zwlekłam, no to od razu z psem na dłuższy spacer, zakupy, mycie głowy, ogarnianie obiadu, sranie w banie, ogarnianie stu pięćdziesięciu innych rzeczy. Zaraz mam live'a, nagrałam dla was dwa kina poleca lub nie. Teraz właśnie tego vloga, jak skończę live'a, to to będę montować, będę to wrzucać, więc mogę się po prostu z Don't Starve'em nie wyrobić, więc nie obiecuję wam, że Don't Starve będzie. W ogóle słuchajcie, co do, co do piątku, to jest jeden plus jazdy do Wrocławia o tak wczesnej porze, że większość moich znajomych śpi, więc ja nie siedzę na WhatsAppie. Bo tak zazwyczaj nie ukrywam, że ja ostatnio bardzo dużo gadam z ludźmi. Jak na mnie ekstremalnie dużo gadam z ludźmi. <laughs> Naprawdę. I właśnie miałam odpoczynek trochę taki od WhatsAppa, bo wszyscy ładnie, grzecznie spali, więc ja sobie jechałam, czytałam sobie książkę Dardy od Magdy, która mnie wciąga coraz bardziej i miałam taki w zasadzie, <laughs> jak ja mam wysiąść z tego pociągu, wiem, że już za, za dziesięć minut będę we Wrocławiu i muszę zacząć zgarniać rzeczy i w ogóle się ubierać i tak dalej, i tak dalej. I, i a tutaj jeszcze rozdział, tak by się przeczytało, ale tak... A musiałam zamknąć książkę, a nie ukrywam, że od Wrocławia, od Natalii pożyczam sobie jeszcze jedną, do, więc mam do przeczytania. Liczba moich książek do przeczytania rośnie, ich priorytety również się zmieniają. Nie wiem, kiedy ja to wszystko ogarnę, zwłaszcza że ostatnio miałam trochę mniej czasu na czytanie. Teraz mam takie luźniejsze dwa tygodnie, no może półtora tygodnia, więc jest szansa na to, że, że w końcu jakoś się trochę ustabilizuje. Wszystko zależy od tego, jak to się tam dalej potoczy, no ale wstępnie, wstępnie na ten moment mam półtora tygodnia wolnego, więc będę sobie mogła i na spokojnie ponagrywać, i, i coś tam może poczytać, i to w domu poogarniać, co do poogarniania w domu, bo ostatnio wszystko cały czas na, na, na szybko, na, no w sumie ekstremalnie szybko. E, no natomiast słuchajcie, e, to co tak naprawdę mnie zmotywowało do nagrania tego vloga, to sytuacja w drodze powrotnej, bo wsiadałam w pociąg we Wrocławiu, e, no i tam standardowo Oława, bodajże później jest Opole. No i w Opolu wsiadał jakiś taki starszy ziomek. Zwróciłam na niego uwagę, bo tak naprawdę ostatnio w pociągach częściej jeżdżą raczej młodzi ludzie i nie wiem, jakoś tak po prostu, nie wiem, no zwróciłam, zwróciłam na chłopa uwagę, że wsiada, nie? E, jakiś był taki dziwny, więc mówię, dobra. Po prostu, no wszedł, ja sobie tam siedziałam oczywiście, wiadomo, muza na telefonie, gadanie i tak dalej, i tak dalej. E, no, natomiast słuchajcie, jedziemy, podjechaliśmy do Lublińca e, i wyświetlacz na, w wagonie się zrąbał.
W sensie pokazywała się godzina tam bodajże o dwadzieścia minut wcześniejsza niż była. Na to akurat zwróciłam uwagę we Wrocławiu, bo pociąg miałam dziewiętnasta sześć. Na wyświetlaczu jest tam zaczynało się spóźnienie od tam około osiemnastej pięćdziesiąt dwa. Później te minuty się mi jakoś tak rozjeżdżały. Więc ja tak mówię, kurwa, czemu ten pociąg rusza tyle wcześniej? Nie? Nagle patrzę na zegarek w telefonie. Nie no, dobra, rusza czasowo, czyli to się zrąbało. No, ale przestały się wyświetlać stacje, na których y, jesteśmy, ale na przykład we Wrocławiu jeszcze głośnik działał, przy czym y, przy Opolu się zrąbał i nie było słychać to, co mówi konduktor. Ale ja nie wiem, ja mam, jestem osobą, która jeżeli gdzieś mam jechać pociągiem, to sobie w miarę przeglądam trasę, jaką będę jechać, w sensie ogarniam sobie, jakie są stacje po drodze i się w miarę orientuję. Tak naprawdę tym pociągiem wracałam drugi raz. Jestem w stanie wam wymienić wszystkie, praktycznie wszystkie przystanki do Warszawy Wschodniej, bo ten pociąg jedzie Wrocław, Warszawa Wschodnia. Yy, więc no, nie wiem, jakoś super mi nie przeszkadzało to, że nie słyszę komunikatów, zwłaszcza że no, jak podjeżdżamy na stację, to widać, jaka jest stacja. Plus na przykład w Lublińcu staliśmy dużo dłużej, bo byliśmy z dużym wyprzedzeniem, więc tam staliśmy chyba z piętnaście minut na stacji. Ech, szkoda, że nie mogliśmy tyle stać w Częstochowie, w sensie, żeby nie mogli przyjechać do Częstochowy, w sensie, żebym była w domu te piętnaście minut. A chociaż nie, z drugiej strony, jak mi przyjeżdża ten, jak mi przyjeżdża ten pociąg, to mam jakieś pięć minut do tramwaju, w sensie, że sobie spokojnie zdążę dojść do tramwaju, wsiadam w tramwaj i e, przyjeżdżam. Bardzo blisko chaty mam tramwaj, więc spoko. No, w każdym bądź razie ten gościu wsiadł w tym Opolu. No i jak staliśmy w Lublińcu, no to konduktor tam wiadomo chodzi, sprawdza te bilety. E, I gościu mu zaczął robić awanturę. Że wagon, że w sensie, że jedziemy jakby do tyłu, no bo... No i akurat tak podstawiam ten pociąg do Wrocławia, że on jakby wjeżdża tyłem i później <laughs> rusza do przodu. I nie wiem, dla mnie to nie jest problemem, w którą stronę mam obrócony fotel. Zwłaszcza, że część pociągów jest taka, że jedno fotele ma w jedną stronę, drugo, drugie ma w drugą, więc... Nie wiem, no w każdym razie gościu zaczął robić awanturę, że na wyświetlaczu się nie pojawiają stacje, że głośnik nie działa, nic nie słychać, że... że właśnie, że ma wagon w drugą stronę i jak oni mogą w ogóle do czegoś takiego dopuścić i on złoży skargę i na tego konduktora i na w ogóle na, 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 na ten, na wszystkie pociągi, że on sobie nie życzy czegoś takiego, że ten wagon jak jest zepsuty, to nie powinien być dopuszczony do ruchu. I, i drze japę na tego konduktora, który łaskawie mu oczywiście cały czas spokojnie tłumaczy, że zdarzają się problemy techniczne po drodze. Nie, gościu był od początku i to od początku nie działało. Na co mu konduktor mówi, a mógłby pan, bardzo ładnie pana proszę, wyciągnąć bilet i udowodnić mi, że pan jedzie od początku, bo ja wiem, że pan od początku nie jedzie, bo ten pociąg startował we Wrocławiu. Nie, on jedzie od początku, on mu nie będzie niczego udowadniał, bo on mu niczego nie musi udowadniać, bo on przecież nie kłamie, on może mu zarzucać, że on kłamie.
Wierzcie mi, że gdyby ten gościu się w pewnym momencie nie zamknął, no to mnie już nosiło na tyle, że się miałam po prostu odezwać. Na szczęście konduktor też był na tyle ogarnięty, że stwierdził, że dobrze, ja już z panem kończę dyskusję. E, Pan jako klient ma rację, ja to oczywiście, to, że to już jest, nies- to, to, że e, niesprawny jest głośnik i że się zepsuł wyświetlacz, już zgłoszone. E, I koniec dyskusji, ja w ogóle idę dalej, nie? No i poszedł i tutaj miał rację, ale powiem wam szczerze, że po prostu gościu mnie rozpieprzył, że w ogóle rozwala mnie, jak ludzie są takimi burakami, że nie potrafią zrozumieć tego, że coś się może zepsuć. Albo nie wiem, no drze się na tego biednego konduktora, jakby to była jego wina, że coś się popsuło. Jakby, nie wiem, ten konduktor był, no gościu mu tłumaczy właśnie, że nie jestem pogotowiem technicznym, nie jestem w stanie tego naprawić po prostu teraz. Nie, nie, po prostu masakra. Najlepiej by było, żeby wymienili gościowi pociąg, żeby sobie mógł jechać, jeszcze mu najlepiej wpierdolili bilet w pierwszą klasę i posadzili po prostu, kurwa, gościa. Ja nie wiem, ja, jak dla mnie to on był, mógłby być król, kurwa królem tego pociągu i mogliby mu postawić specjalny fotel na dachu. Niech on se tam, kurwa, siedzi, na tym wypizdowie, gdzie będzie zimno. Niech mu, kurwa, piździ po ryju i może ogarnie dupę, że się nie wyżywa na biednych, niewinnych ludziach, którzy tak naprawdę nie są w stanie zrobić nic. Plus w ogóle, ja nie wiem, nie, nie jestem człowiekiem, który ma taką podstawę roszczeniową. Staram się nie kłócić z ludźmi, chyba że na przykład ktoś może nie tyle krzywdzi mnie, bo na, tutaj też jestem w stanie na wiele rzeczy przymknąć oko, ale jeżeli ktoś zaczyna krzywdzić albo się dopierdalać do osób mi bliskich, no to we mnie się z automatu odpala agresor. Natomiast nie mam w zwyczaju się awanturować z ludźmi, nie mam w zwyczaju, nie wiem, robić komukolwiek jakichś problemów, bo to jest dla mnie po prostu no, no, no głupie. I to jest coś, czego ja nie rozumiem, czego nigdy nie rozumiałam w, w takich ludziach, którzy właśnie gdzieś tam idą do sklepów, żądają kierowników, wyżywają się na ludziach, którzy nie są za nic odpowiedzialni. I nie wiem, byłam na przykład świadkiem, jak gościu w Żabce robił kobiecie awanturę, że piwo, które lubi, jest ustawione na dole i ono powinno być gdzieś tam na górę i to jego nie interesuje, że to jest gdzieś tam ustalone i tak dalej. On sobie po prostu, ona ma to przestawiać, bo, bo tak. Nie wiem, czy ludzie mają tak nudne życie, czy na nich się ktoś w domu wyżywa, więc oni wychodząc starają się wyżywać na kimś innym. Nie wiem, nie jestem w stanie tego zrozumieć, ale już naprawdę mniej, mniej hejciłam tą ostatnio starszą Azjatkę, która wpierdalała bułkę czosnkową, zagryzając ją sardynkami, niż kurwa na, na gościa, który wyskakuje z ryjem na Bogu ducha winnego konduktora.
I żeby jeszcze naprawdę... Ja rozumiem, że to mogło nie być komfortowe, ale na przykład tego, ten konduktor przełazi tamtędy co stację. Można tak naprawdę się zapytać, jaka jest następna stacja i tak dalej, i tak dalej. Można to załatwić w zupełnie inny sposób. Plus to też nie jest tak, że ten pociąg przyjeżdża na stację, on po prostu sekundę później rusza, więc jeżeli nie zdążyłeś się zebrać, to jesteś w dupie. Plus tak naprawdę każdy wie mniej więcej, na jaką godzinę ma dojechać i może się przygotować, że hmm, za dziesięć minut powinienem być na miejscu, no to może się przyszykuję do tego, żeby wysiąść. Nie wiem, może ja jestem dziwna. Może tak być. Ale po prostu nie uznaję czegoś takiego, że ktoś kurwa wyskakuje do kogoś z ryjem, jeszcze ściemniając, po prostu bezczelnie ściemniając, że wsiadł gdzie indziej, że to nie działa od początku. Jakieś kurwa śmoje boje, no po prostu ja pierdolę, no mój poziom żenady naprawdę podskoczył sobie, nie? Miałem tylko takie, kurwa, skąd się biorą tacy ludzie? Po prostu skąd? Nie wiem, też tak, w sensie, nie wiem, może rozumiecie takie zachowania, może tak macie, możecie mi napisać, wyjaśnić cokolwiek. Yy, I co? I to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane, pozdrawiam. A, wróć! Słuchajcie, wywaliłam Snapchata, wywaliłam Snapchata tego, którego miałam, który mnie tak właśnie ostatnio zirytował, wkurzył i tak dalej. Mam innego, jeżeli ktoś chce go sobie znaleźć, to jest podany na, na grupie Kun Plus w zdjęciach na, na fanpage'u normalnym. Też gdzieś tam znajdziecie tego snapa. Ja tam do znajomych nie dodaję, mam tam tylko w znajomych swoich znajomych, ale możecie mnie obserwować, możecie sobie sprawdzać my story. Aczkolwiek nie ukrywam, że i tak rzadziej korzystam ze snapa. Częściej są zdjęcia na Instagramie i na tym Insta Snapie, z tego ostatnio też zaczęłam korzystać. Natomiast jak ktoś chce jakieś zdjęcia z weekendu pooglądać, tam jak dla mnie to było dużo zdjęć wrzuconych w weekend, więc możecie sobie zerknąć na, na Insta. I co? I to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane, pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!